Cześć! Z tej strony Paulina Świętek. W internecie działam pod hasłem Skuteczne Rysowanie. A w tym nagraniu pokażę Ci, jak w piękny sposób podpisać etykietki świąteczne. Bez profesjonalnych narzędzi i bez talentu. Bo właśnie o to pytacie mnie najczęściej. Metoda, którą Wam zaprezentuję, nie wymaga żadnych tygodni ćwiczeń, a efekty, które uzyskacie, wyglądają następująco. To jest dokładnie to, co tutaj widzimy w taki właśnie sposób. Tu są wydruki, a my odręcznie napiszemy takie napisy. Nie będzie trzeba talentu, nie potrzeba profesjonalnych narzędzi. Zapraszam Cię do obejrzenia tego nagrania. Do ładnego podpisywania naszych etykietek będziemy potrzebować na pewno właśnie jakichś kartek, na których będziemy pisać, ołówek i wydrukowane w ładny sposób właśnie napisane imiona. Ja tutaj mam kilka e, przykładów. Przejdziemy sobie przez e, parę, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Do finalnego wypełnienia naszych liter ja sobie przygotowałam cienkopis. To jest firma Micron. Jeszcze jakiś taki większy mazak i długopis żelowy brokatowy. No to przejdźmy do działania. To ja do mojej pierwszej etykietki wybiorę właśnie taki może krój. Przygotuję sobie już jakiś kartonik. Myślę, że wielkościowo ten będzie idealny. I zaczynamy od tego, że musimy wziąć ołówek i zaciemnić sobie to nasze imię. W całości zakolorowujemy dość mocno tym ołówkiem. Dobrze. Następnie przykładamy nasz kartonik pod nasz napis. I teraz najzwyklejszym długopisem poprawiam kontury i całe wypełnienie tego napisu.
Dobrze, myślę, że tak wystarczy. W ten sposób tutaj na kartce mam ołówkiem przygotowany już taki zarys tych liter, które będę teraz wypełniać cienkopisem. Proszę bardzo. I w ten sposób mamy wzór i imię, które nam udało się napisać. Tutaj widzę, że niektóre fragmenty nawet mogę jeszcze pogrubić. Właśnie teraz patrząc na to, jak wygląda wzorzec. I teraz, jeśli braliście udział w moim wyzwaniu, to umiecie na pewno narysować na przykład jakieś proste choinki, które mogą uzupełnić naszą etykietkę. Dzięki zaprezentowanej metodzie możecie skopiować dowolny, wybrany przez siebie krój pisma. Tak jak mówiłam, nie trzeba talentu, nie trzeba tygodni ćwiczeń, a efekty są natychmiastowe. Mam nadzieję, że podobało Wam się to nagranie.